dwudziestego drugiego września, jak co roku, obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Bez Samochodu. Dlatego też urzędnicy zachęcali do przesiadania się na rower i do komunikacji miejskiej. Każdy, kto we wtorek zdecydował się na podróż tramwajem lub autobusem, nie musiał płacić za bilet.
Promowanie jazdy komunikacją miejską jest jak y, najlepszym pomysłem. Ja akurat jestem spoza Wrocławia, konkretnie z Obrzeży, więc ja z komunikacji miejskiej korzystam dosyć sporo. No i, i uważam, że to jest i dobre dla, dla nas, ponieważ jest to tańsze niż utrzymywanie własnego samochodu czy, czy jeżdżenie na przykład pociągami, a y, też zdrowsze na pewno.
Uczestniczenie przez Wrocław w takim wydarzeniu pasuje do polityki miejskiej mającej na celu zmniejszenie ilości samochodów na ulicach w ogóle. Pod względem ilości aut w przeliczeniu na mieszkańca już dawno wyprzedziliśmy chociażby Berlin.
Zachęcamy chociażby Dniem bez samochodu do tego, żeby prób- wypróbować komunikację miejską. Nikogo do tego oczywiście nie zmusimy, ponieważ jest to nasz osobisty wybór, ale też ważna jest ta świadomość, czyli czym tak naprawdę ta komunikacja dla nas wszystkich, dla mieszkańców miasta jest.
Przejazdy bez biletu możliwe były na wszystkich liniach M P K Wrocław, również obsługiwanych przez jego podwykonawcę firmę Michalczewski. Za darmo jeździli również pasażerowie linii podmiejskich w gminach Wisznia Mała, Długołęka, Kobierzyce czy Siechnice. Mieszkańcy są zadowoleni z akcji, a była to również dobra okazja do zapytania ich, co sądzą o komunikacji w mieście.
Na tym moim fragmencie, na którym ja jeżdżę, to tak, ale generalnie wiadomo, że jest dużo do poprawy, tak? Brak tramwaju na Psie Pole, brak tramwaju na Nowy Dwór. To takie dwie najbardziej bolące rzeczy chyba.
Pan mieszka na Psim Polu?
Nie, ale po prostu czasami muszę dojechać i wiem, jak tam czasami po prostu ile czasu na to schodzi, szczególnie przy tych remontach.
Tramwaj się nie spóźnia, natomiast autobusy, które korzystają z jezdni, a nie mają swoich wydzielonych praw na typu torowisku, no jak teraz ten, spóźniony był z pięć minut. Także jest źle, a w niektórych godzinach, jak widać, korki miejskie są, są duże i ten I T S, który tłumaczony jest i tak stoisz.
Idea Dnia bez samochodu powstała we Francji pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Ma na celu pokazanie społeczeństwu, że przesiadka do alternatywnych środków transportu jest nie tylko możliwa, ale o wiele przyjemniejsza. Mniejszy hałas i zanieczyszczenie powietrza to tylko czubek całej góry korzyści. W Polsce ten dzień obchodzony jest od dwa tysiące drugiego roku i obecnie uczestniczy w nim już blisko sto miast.